Cześć, witajcie. W tym poradniku pokażę Wam, jak posługiwać się pluginem MobArena. To do roboty. Tutaj robię taką dziurkę i tu będzie widownia, tam będzie lobby, a tu sama arena tam na dole. To jest mój serwer, ja tam podam w opisie ID Hamachi i IP. Tam jest gotowa już arena moja. To tak. Najpierw zaznaczamy dwa punkty na arenie. Tutaj pierwszy, na samym tak w rogu. Piszemy MA. MA set region P1. O, tu jest pierwszy region. Tu będzie drugi. Set region P2. O. Teraz, żeby się, no jak to powiedzieć, no spawnować na arenie, to piszemy MA set warp arena. Tak. Teraz, żeby lobby było, czyli tutaj wybieramy klasy. Piszemy MA set warp l o b b y. Tak. Teraz idziemy na górę, tu będzie widownia. O tak. Tutaj będziemy się spawnować na widowni. MA set warp C P E C T A T O R. Tak ma wyglądać? Nie, specytator. Aha. MA set warp C P E C T A T O R. Specytator. Tak. Teraz wpisujemy MA expand region załóżmy 7 O U T. Tak. Teraz expand region załóżmy no na 20 up. Nie, MA set, nie, MA expand region 15 up. I teraz MA expand region 10 down. I teraz wpisujemy MA C H E C K D A T A. I już arena jest gotowa do użycia. Jeszcze włączę dzień.
Może jeszcze zobaczę, czy da się zamurować, nie da. Już jak widzicie, już się nie da postawić, rozwalić, zaraz się to jak to powiedzieć, no odrodzi, no, pojawi. Żeby edytować arenę, trzeba wpisać, bo to jest nazwa areny default, czyli wpisujemy M A E D I T A R N A D F A U L T. Już możemy edytować, czyli jak widzicie, można stawiać i rozwalać co się chce. A żeby jak to powiedzieć, no, wyłączyć edytowanie, trzeba wpisać, już wam pokażę, tylko to zamuruję. Dobra, mniejsza z tym. Takie małe, to tam nie trzeba. Tak, wychodzimy z areny i wpisujemy M A E D I T A R N A D E F A U L T. I już edytowanie areny się nam wyłącza, już nie może, teraz się to pojawi. I teraz sobie chwilkę zagramy, pokażę wam, jak to jest. Zapomniałem wam pokazać M A Edit Arena D E F A U L T. I muszę edytować, bo zapomniałem wstawić miejsce spawnu potworów. Załóżmy, że tu będą się spawnowały jedna seria tutaj. Czyli wpisujemy M A A D T spawn S1. Tutaj będzie druga seria S2 i tutaj będzie trzecia i tutaj ostatnia czwarta. Dla mnie to jest na 4, nie trzeba. No chyba, że ktoś sobie zabuduje większą arenę, to <clears throat> wtedy będzie mógł sobie więcej zrobić miejsc spawnu potworów. I żeby dłużej na przykład grać. No tamtej arenie, tej mojej gotowej, tam takiej dużej, to mam też 4, bo mi tam niepotrzebne jest więcej. W następnym odcinku pokażę wam, jak skonfigurować mob arenę. Wyłączyliśmy i teraz Jest i wpisujemy Emma join. Bo ja mam teraz Creative'a. Teraz mi się wyłączył, bo na arenie zawsze się wyłącza. Teraz sobie wybieramy klasę, na przykład tą, to dostajemy to, to dostajemy tak. Ja sobie zawsze wybieram tam tanka. I żeby wejść na arenę, trzeba kliknąć na to. I gramy. Teraz. Jak widzicie, to tam trochę. Dobra. I już, żeby wejść M A L. I wyszliśmy z areny. Tylko pokazałem mi to wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.